Nowy plac zabaw na Żółtancach. Dzisiaj jest sobota. Pokażę wam to z bliska. Tu są huśtawki dla dzieci. Przeszkody dla dzieci. I taki, takie coś. YouTube'a zobaczę i TikTok. To takie zjeżdżanie jest nawet. Zapraszam wszystkich z dziećmi na Żółtance plażę w powiecie chełmskim, gmina Chełm. To jest właśnie ten plac zabaw. No i tyle. Posłuchajcie jeszcze chwilkę ptaków. <clears throat> To jest wiosna, sobota, siódmego maja. Żółtance, plac zabaw. Dziękuję za uwagę. Do widzenia. Cześć. W kolejnych filmach.